Cześć, witam wszystkich na swoim kanale Daria w Polsce. W dzisiejszym odcinku nie będę poruszała żadnych takich poważnych tematów, bo jak mi się wydaje, ostatnio czytamy, oglądamy za dużo różnych tragicznych wiadomości. Ale dzisiejszy temat tak trochę kontynuuje moje poprzednie tematy związane z relacjami polsko-ukraińskimi, z tym całym konfliktem. I w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego nam, Polakom i Ukraińcom, tak trudno się dogadać. I oczywiście to nie chodzi o sprawach historycznych, tam wciąż nierozwiązanych problemach, a bardziej o takich różnicach mentalnościowych. Po tym, jak Polska przyjęła tak dużo, tyle uchodźców z Ukrainy, to nie trudno było zauważyć, jak strasznie się różnimy. Nie wiem dlaczego, kto to wymyślił, że Polacy a Ukraińcy są bardzo podobni do siebie. Mi się wydaje, że absolutnie nie. My jesteśmy bardzo różni. Możliwe, to było, nie wiem, jakoś tak wymyślone tylko dla polepszenia relacji polsko-ukraińskich. Nie wiem, tak, mamy odrobinę podobnego, tam i język, może jakieś tam dania, ale generalnie strasznie się różnimy. Na przykład dla mnie, można tak powiedzieć, chociażby ze względu na fakt, że na mentalność i wychowanie Polaków bardziej wpływał Zachód, a na Ukraińców oczywiście, że Związek Radziecki.
Homo sovieticus, czy też człowiek radziecki, to określenie, które pierwotnie powstało na początku wdrażania w życie ideologii komunistycznej w ZSRR jako określenie kolejnego etapu ewolucji w formie nowego, lepszego człowieka, który miał powstać poprzez ukształtowanie społeczeństwa w duchu marksistowskim. Z czasem jednak termin ten zaczął być używany jako określenie zespołu negatywnych cech, które faktycznie pojawiały się wśród ludzi wychowywanych w komunistycznych systemach bloku wschodniego i które można spotkać w tych społeczeństwach również po upadku samego komunizmu.
I nawet do teraz odczuwamy skutki, odczuwamy te wszystkie ślady Związku Radzieckiego w naszym zachowaniu. I wszystkie takie pretensje, które powstają wobec Ukraińców, nie tylko w Polsce, ale w innych krajach Unii Europejskiej też, że Jesteśmy i roszczeniowi, i fałszywi, i zazdrośni, i wszystkiego tam się domagamy, oczekujemy od innych, tam od państwa.
Termin Homo sovieticus charakteryzuje się postawą roszczeniową, jest niesamodzielny również intelektualnie. Wszystkiego oczekuje i domaga się od państwa, nie chce i nie umie wziąć swojego losu we własne ręce. Jednocześnie nie ma jednak poszanowania dla własności publicznej i jest skłonny do jej rozkradania dla własnej korzyści.
Dla mnie to dotyczy bardziej takich różnic mentalnościowych. Oczywiście napiszcie w komentarzach, jakie różnice, co w ogóle dostrzegliście w Ukraińcach takiego, oprócz tych wszystkich wymienionych wcześniej cech. Jeszcze do niedawna można było powiedzieć, że Ukrainki różnią się od Polek swoim wyglądem, jak się ubierają, jak się malują i tak dalej. Teraz mi się wydaje, że już trudno odróżnić tak Polki od Ukrainki. No oczywiście tylko takim wyglądem. Wydaje mi się, że w tym już jesteśmy podobne. Rzadko można spotkać tam Ukrainki też na szpilkach, w jakichś tam obcisłych sukienkach, tylko bardziej w takich workach, w oversize, powiedzmy tak. I dalej chcę przedstawić Wam takie różnice, które dostrzegłam prawie już po 8 latach mieszkania w Polsce. W ogóle tak mi się wydaje, im dłużej mieszkam w Polsce, tym bardziej, tym więcej dostrzegam te wszystkie różnice. I zaczynamy. A pierwsze, co zauważyłam, to, że jesteście bardziej pewni siebie. Może być to wynika, że z takiego, no jak mi się wydaje, że w Polsce wychowują dzieci nie w ramach takiej rywalizacji i porównania.
Im też efekty postępującej przez lata demoralizacji społeczeństw krajów komunistycznych. Cechuje go agresja wobec słabszych i usłużność wobec silniejszych. Postrzega ludzi jedynie jako przedstawicieli rywalizujących ze sobą klas społecznych, co naturalnie karmi w nim zawiść i zazdrość. Prowadzi to też do samookreślenia się nie przez to, kim się jest, ale przeciw komu się walczy.
Także na przykład jak to u nas jest bardzo rozpowszechnione, takie porównanie własnego dziecka do innego. Aha, popatrz, dostałeś piątkę, tam za egzamin czy za sprawdzian, nie, to nie ma znaczenia, a inni, a dlaczego ty nie dostałeś szóstkę, a dlaczego to, a kto zrobił gorzej, a kto zrobił tam lepiej. I zawsze od dziecka słyszymy takie porównania, mamy nawet taki żarcik, że syn czy córka przyjaciółki mamy, która oczywiście wszystko robi idealnie, i sprząta, i gotuje, i prasuje, i pierze, i wszystko, wszystko robi, a ty oczywiście jesteś Nie do niczego jesteś gorszy, może być dlatego jesteście dla mnie bardziej pewni siebie. Dalej, powiem tak, że oczywiście to widać wszędzie, słychać, dostrzec można no, od razu po przyjeździe do Polski, nie trzeba mieszkać aż 8 lat, aby to zauważyć, to jesteście, że jesteście bardziej patriotyczni. No i takie zjednoczeni, nie jesteście tak ze sobą skonfliktowani, w ogóle nie jesteście skonfliktowani jak tam wschodnia i zachodnia Ukraina. Jesteście dumni, że urodziliście w Polsce, że jesteście tam Polakami, chronicie swoje tam tradycje, kulturę, język. Wiele razy o tym mówiłam i nie przestanę, wydaje mi się, podziwiać Was. Chociaż w ostatnim czasie Ukraińcy też zmienili swoją postawę wobec takiego patriotyzmu. Niektórzy zaczęli nawet mówić po ukraińsku i też tam święta, noszą stroje ukraińskie, zaczęli też wieszać flagi ukraińskie. No niestety w takich okolicznościach to musiało się zacząć. Dalej, bezspornym faktem jest to, że jesteście bardziej zaangażowani politycznie, <laughs> naprawdę. No mi się wydaje, że co drugi Polak jest tak zaangażowany politycznie, cały czas czyta te wszystkie wiadomości, nie wiem, to wszystko przeżywa nawet w młodym wieku. U nas tym się zajmują raczej już w takim po 50, po 60, kiedy już siedzi tam na emeryturze, to zaczynasz interesować się polityką. Nagrywałam już filmik na ten temat, gdzie opowiadałam, dlaczego, z czego to wszystko wynika, nasze takie niezainteresowanie się polityką. Jak ktoś zechce obejrzeć, to zostawię w opisie pod tym filmikiem linka. Dalej. Osoby w wieku 17-25 lat mają różne cele w Polsce, na Ukrainie. A niestety jeszcze wiele Ukrainek nadal wyznaje takie sowieckie wartości narzucone przez władzę. Kiedyś i kobiety zazwyczaj szybko, wcześniej wychodzą za mąż, rodzą dzieci i w moim wieku już mają, nie wiem, tam dwójkę, trójkę dzieci i parę rozwodów.
<laughs> No niestety. Może być wynika to przez to, że trochę wcześniej rozpoczynamy, wchodzimy w takie dorosłe życie, ponieważ kiedy skończyłam pierwszy rok studiów, miałam 17 lat. I kiedy kończyłam szkołę, to miałam 16. Więc może być dlatego tak szybko, niby szybko dorastamy, chcemy poznać aspekty dorosłego życia, a potem się okazuje, że nie chcę nigdy, chcę zostać znów tam dzieckiem, mieć czas na leżakowanie, no i tak dalej. I trudno sobie wyobrazić Polkę, która by od razu po studiach chciałaby za szybko wyjść za mąż. U nas nawet tak jest wstyd, że masz tam 30 lat i jesteś panną bezdzietną, o, coś się dzieje, coś nie tak. A tu spokojnie. Tak, co jeszcze chciałam powiedzieć? Również ogromną różnicę dostrzegam w tym, jakie ma znaczenie rodzina, małżeństwo i wychowanie dzieci. W Polsce oboje rodziców bierze udział w wychowaniu dziecka. Dlatego na placach zabaw często można spotkać ojca z dziećmi. Na Ukrainie generalnie kobiety opiekują się dziećmi, domem, na placach same matki do szkoły odprowadzają, odbierają mamy. Na kółka zainteresowań mamy, na zajęcia dodatkowe mamy, za wychowanie, edukację, wygląd dziecka, za wszystko jest odpowiedzialna tylko i wyłącznie mama. Ojciec tak niby jak meble. Nie wiem dlaczego, no też mi się wydaje, że bardziej z tego Związku Radzieckiego. I okej, to jest sprawiedliwe, kiedy mąż pracuje, a kobieta siedzi w domu. No, taki podział obowiązków to normalne. No nie, kobiety i pracują, i dom, i wszystko mają na głowie, a facet po prostu wrócił z pracy i już jest strasznie taki zmęczony. No. I tak sobie nie wyobrażam jakąś współczesną Polkę, która tak po pracy biegnie do domu, gotuje kolację, sprząta, a mąż po prostu będzie siedział. Oczywiście możecie wszystko napisać w komentarzach, może się mylę, ponieważ oceniam po sobie i po swoich tam znajomych, po swoim otoczeniu, że w moim otoczeniu trochę jest inaczej. I ostatnie, co chcę powiedzieć na dzisiaj, mamy taką ogromną różnicę w podejściu do przyjaźni.
Tak mi się wydaje, że do przyjaźni tak podchodzicie trochę z dystansem. Jeżeli można tak powiedzieć, jesteście otwarci na drugiego człowieka, tak, ale w każdym razie bardziej jesteście takim w kółku rodzinnym. U nas jak ktoś się zaczyna przyjaźnić, zwłaszcza rodzinami z dziećmi, to święta wspólne, wspólne wakacje, wspólne wyjazdy, wspólne weekendy. I to nie tak, że tam czas od czasu. Nie, to tak na stale. Wszystkie urodziny, wszystkie święta obchodzimy razem. Bardziej, kiedyś już opowiadałam, że bardziej z przyjaciółmi niż tam z rodzicami. Zawsze rodzice tam na drugi dzień tam odwiedzamy po jakichś tam świętach. Takie dostrzegłam różnice, które te mentalnościowe, które mamy i wydaje mi się, przez to wynika dużo różnych sporów. Oczywiście jesteśmy bardziej tam głośniejsi, rozmawiamy tam przez telefon głośno, gdzieś tam w transporcie. To oczywiście też irytuje ludzi, kto nie jest przyzwyczajony do takiego zachowania. Może być bardziej, bardziej taki emocjonalni, impulsywni jesteśmy. Bo u nas tam nakrzyczeć na kogoś, jeżeli jesteś niezadowolony w kolejce, w przychodni, w banku, to jest na porządku dziennym. I aby to wszystko się zmienić, oczywiście potrzebujemy trochę czasu i z czasem, wydaje mi się, to no minie, już mniej będzie tego wpływu. Ludzie wyjeżdżają do różnych krajów europejskich, wracają do domu i też się zmieniają. Nawet możecie zobaczyć, jak obcokrajowcy, którzy tam prowadzą swoje kanały na YouTubie, opowiadają o swoich zmianach po życiu w Polsce. I tam po roku, po 2 latach. Jeżeli wrócą, to oczywiście zaczną rozpowszechniać dla wszystkich. Mam nadzieję, że się takie nagranie spodobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!